Witam wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku. Rozpakuję paczkę, którą otrzymałem od Marka. I zobaczymy, co jest w środku. Zapraszam do oglądania. Mam nożyk i powiem wam, że jeszcze jej nie rozpieczętowywałem. Jak zwał, tak zwał. Jest zamknięta. No i co? Biorę się z wami za otwarcie tej paczki i opowiem wam historię tej paczki. No taka masło maślane trochę. Ale słuchajcie, tak, pod ostatnim odcinkiem ze sprzątania pokazywałem, że spaliła mi się wkrętarka. W ogóle odcinek to wyświetla się tu w rogu, zerknijcie. Kolega Marek stwierdził, że ma jakąś wkrętarkę, która jest mu niepotrzebna i nie ma co z nią robić, nie ma, chyba napisał mi, że nie ma gdzie jej trzymać. Coś takiego. I czy nie chce jej? No pewnie, że chce. Jak moja się spaliła, a kolega nie miał co z nią zrobić, to ja ją przygarnę. Tylko napisał mi, że w tej wkrętarce jest problem taki, o jak ładnie spakowane, że coś ciekawego widać. Problem w tej wkrętarce jest taki, że ogniwa są do wymiany, bo nie trzyma bateria. Dobra, w międzyczasie paczka jest otwarta i bardzo schludnie jest spakowana. Tu coś się pojawia nowego. Co to jest? Laser, jakaś poziomica chyba. Nie wiem, na baterię. Zobaczymy, co to. Nie ma baterii, są jakieś pineski. No, ciekawa rzecz. Zobaczymy później. Na razie wszystko wypakujemy. Może tak to schludnie schowam, bo naprawdę paczka jest spakowana elegancko. Bierzemy się dalej. Co tutaj mamy? O, to słyszałem o czymś takim. Wiecie, co to jest? To jest uniwersalna nasadka na 1/4. I tu jak się bierze nakrętkę, idę po nakrętkę albo śrubę. Dobra, mam śrubkę. I tak, jak przykładamy tą śrubkę tu, o, to się wciska. I to jest taki uniwersalny klucz do odkręcenia każdej śrubki. O, coś takiego. Fajne, fajne, przyda się na warsztacie. Dobra, lecimy dalej. Paczka w paczce to zostawimy na potem. I to jest ta wkrętarka, o której mówił kolega Marek. Bardzo zgrabna, taka lekka poręczna. Czuć, że tej baterii tam w środku nic nie ma. O, bardzo fajna wkrętareczka. Odkładamy na bok. Jest ładowarka do tej baterii. Ale mówię, tak jak Marek pisał, w środku nic nie ma. Spróbujemy to odratować. Co tu mamy jeszcze? Oho, jakaś ładowarka chyba. Ale tu po polsku nic nie jest napisane.
Może tu coś jest napisane? A, ładowarka do ogniw bodajże. Tak, Lithium Automatic Stop Charger. Ja z angielskim to tak słabo. Ale rozumiem, bynajmniej po angielsku. 4,2 V. No, to jest ładowarka do ogniw 18650, według mnie. Taka mała. Mamy tak, na kolanniki, to się czasem przydaje, jak coś się robi na kolanach. I kolejna paczka w paczce. Dobra, odkładam karton. Raczej wszystko jest ciągiem nagrywane. Odkładam karton i patrzymy, co jest w tych paczkach. Aha, tutaj jest coś takiego. A wiecie co? To jest taki uchwyt do... O ile dobrze się orientuję. Jak się ma zgrzewarkę, a propos zgrzewarki, tu jest mój projekt zgrzewarka, który jest ciągle aktualny, to to jest takie urządzenie, które się wtyka. To jest jako switch. Poczekajcie, guzik, tak, guzik, który wyzwala impuls. I jak zrobię tą zgrzewarkę, to coś takiego będzie mi potrzebne, żeby, bo miałem ręcznie coś takiego zrobić, dlatego tu są takie kable, które dostałem od kolegi. Jak dociśnie się, o, to się naciska tu guzik i wyzwala się ten zgrzew. To mi się bardzo przyda, bo miałem zrobić coś takiego sam. Bardzo dziękuję. Tu są dodatkowe guziczki i sprężynki. Fajnie, super, dzięki, to mi się bardzo przyda. Już to odkładam nawet tutaj na bok do projektu zgrzewarka. Projekt zgrzewarka już mam, jestem na bardzo dobrym etapie z projektem zgrzewarka, <laughs> jak sami widzicie. Teraz tak, co tutaj mamy? Air kompresor. Zobaczymy, co to jest. O, ho, ho. O, BMS Makita. Zaraz go otworzę. Znajdę taki śrubokręt, bo później wam powiem, o co chodzi. Dobra, ale to jest jakieś leciutkie, jakby tam w środku nic nie było. Kompresor. O, możemy to sprawdzić w ogóle, bo mam akurat baterię Makity. Czy to działa, czy nie? Chyba nie. Włącz, nie działa. Ale Marek mi pisał, że tu się coś mu spaliło w tym urządzeniu, bo pompował sobie kajak tym. Taki pompowany. Ale to się chyba całkowicie spaliło. Bo zero reakcji jest. Czekajcie, a ta moja bateria to jest w ogóle naładowana? Naładowana. Dobra. To mi się coś leci z tablicy. Super. To spróbuję naprawić, bo ogólnie z Makity mam coś takiego. Bardzo przydatna rzecz. A tu co jest?
Zaraz zobaczymy. O, jakieś ładowareczki. Aha, tu są ładowarki do tej baterii chyba. Do baterii? Nie, nie wiem już tam. A, to jest podłączany ten kompresor tutaj pod 12 V. Zapalniczki, o tak. No widzicie, takie cudo. Tu są końcówki i jakaś ładowarka. Ładowarka do... Ale to mi się bardzo przyda, bo bardzo lubię takie małe baterie. A i w tym odcinku pokazywałem, że mi się spaliła taka bateria. <laughs> Super, bardzo się cieszę z tej paczki. Niesamowite rzeczy dostałem. Jestem ciekawy tego BMS-a, bo mam, ale to na innym odcinku wam pokażę, bo do tego potrzebuję ogniw i kupiłem sobie baterię, ale to w ogóle co się stało, jak kupiłem tę baterię, to później wam pokażę na następnym odcinku, czy na jakiejś wstawce czy czymś. No i dobra, znalazłem śrubokręt, żeby odkręcić te śrubki i zerknąć, co jest w środku. Także zrobię to z wami. Nie jest, kręcenie śrubek nie należy do rzeczy jakichś tam interesujących i ciekawych. Powiem wam, że to nic nie waży. Nie wiem, czy Marek tutaj powyciągał te ogniwa, czy nie, ale to normalnie nic nie waży. Zaraz zerkniemy, co jest w środku, bo jestem ciekaw tego BMS-a, czy to jest tej samej właśnie serii, co kupiłem sobie tą baterię uszkodzoną. Ale to wam pokażę na innym odcinku, jak kupiłem te baterie uszkodzone na ogniwa do tego. Dobra, jest otwarte i co jest w środku? Aha, czyli Marek wyjął te ogniwa, dobra. A jaki BMS? A, tu jest dokładnie ten sam BMS. Ja to poskładam, wiem, o co chodzi. A, ale ten BMS jest taki mądrzejszy, bo ma odczep. A ten BMS, co ja mam, ale wygląda identycznie, w ogóle żadnego odczepu nie ma i nie wiedziałem, o co chodzi. Fajnie, to na pewno mi się przyda, bo z tego zrobię baterię, która będzie nie dosyć, że do tego, to jeszcze do mojej wkrętarki, którą otrzymałem od osadnika z odzysku, która jeszcze jakoś zipie. I to jest dosłownie to samo co to. Dobra, składam to i pokazuję, co jest w tym. Teraz zajrzymy do tej baterii. Chyba będzie ta sama śrubka, tak. Nie sprawdzałem tego bez was. Dobra, tam to już mam złożone, zobaczcie, jest wszystko złożone, bardzo fajnie. Ogniwa już mam zakupione, ale to już pokażę na innym odcinku, jak będę zgrzewał. I w ogóle muszę przyspieszyć z moim projektem zgrzewarka, bo tak jak widzicie, jest mi to bardzo potrzebne, żeby zgrzać to wszystko. I zobaczymy, co jest tu w środku. Otwieram. Jest BMS, o, taki. Tu są odczepy wszystkie. To jest plus, to jest minus.
I tak to wszystko wygląda. Tu się wkłada ogniwa, je się zgrzewa, później się tego BMS-a podłącza. To jest proste, ja bez problemu sobie z tym poradzę. Dobra, skręcam. Mam już skręcone i pokażę Wam odnośnie tego, co to jest. To jest taki układ, z którego buduje się zgrzewarkę. Kupiłem już go wcześniej do projektu zgrzewarka. Jeszcze Wam tego nie pokazywałem na odcinkach, ni nic. Tak, tu jest transformator, czwórka. Z mikrofalówki przewinięty uzwojeniem wtórnym, na przykład dwa zwoje przewodu 2,5 mm. Tu jest ten przewód, o tu. O. Dobra, jest przewód pokazany. A to urządzenie, to jest to urządzenie, tylko że tu jest źle podpisane uzwojenie wtórne podłączone do elektrod. No to jest taka elektroda z tymi pinami, że jak się zgrzewa, mówię, że klika to tym switchem, którego się podłącza tu, o, jak jest ten nożny popychacz, bo nie można używać tych słów, bo jest ban, ale miesza z tym. Na czym stanąłem, a na tym. I to jest to urządzenie właśnie, które tym miejscem zgrzewa. Tak będzie wyglądała ta moja zgrzewarka. Nie będzie ona estetycznie wyglądała, to już możecie sobie nawet zapomnieć. Jak będę miał jakieś opakowanie, oczywiście złożę je w jakieś opakowanie, może być po nawet starym prostowniku czy coś, ale mój prostownik jeszcze działa, także na razie będzie na deseczce. Tam na którymś odcinku na pewno było widać takie płyty wiórowe. Dobra, to schowam, zostawiam. I otworzę jeszcze to, bo prawdopodobnie moim zdaniem tutaj widzę jest bezpiecznik. Sprawdzę, czy tu nie jest spalony bezpiecznik przypadkiem. Otworzyłem to ustrojstwo. Zaraz wam pokażę, ale tak, ten bezpiecznik, co jest tam, to jest od tego. Mój błąd. Nie dopatrzyłem się. Mogę się oczywiście też nie znać. Dobra, ja to później poskładam tak na tip-top. I spróbuję to naprawić, ale może być ciężka sprawa, bo prawdopodobnie gdzieś ta płytka siadła, że tak powiem. Bo nie daje żadnych tutaj rezultatów, a kable są prawdopodobnie całe. Tak, kable są całe. Także silnik kręci, to jest dobry znak. Jedyne co zauważyłem, że ten tłok tutaj, czekajcie, postaram wam się to jakoś pokazać. O, on jest zrobiony z plastiku. O, zobaczcie, plastikowy tłok. Nie wiem, czy coś widać. Plastikowy tłok. On sobie chodzi tak przód, tył. Nie wiem, czy to cokolwiek pompowało. Szczerze wątpię.
Dobra, co? Ja to składam wszystko i włączam się za chwilę. Tak jak widać, mam to złożone i wymyśliłem, że jak nie uda mi się tego naprawić, bo można to zrobić na krótko, że zwykły włącznik dać, który będzie zasilał bezpośrednio tą pompkę. Ale tak jak mówię, nie jestem pewny tego tłoka, który tam chodzi, czy on w ogóle jakieś ciśnienie daje, nie ciągnijmy tego tematu. Silnik działa, bo sprawdzałem go na krótko i może posłużyć do jakiejś wkrętarki, to jestem pewny. I jeszcze tego nie demoluję, zobaczymy rozwój sytuacji. Tobie, Marku, bardzo dziękuję za paczkę, super paczka, to mi się bardzo przyda do projektu zgrzewarka. To mi się bardzo przyda, bo naprawię ten akumulator, będę miał do wkrętarki, super, dzięki bardzo. Tą wkrętarkę też naprawię na pewno, jak zrobię zgrzewarkę. Myślałem nad tym, żeby dołożyć tą baterię tu, ale to już się stanie kloc taki wielki, także ona jest fajna, poręczna i zgrabna. Nie będę jej szpecił tym, naprawię ją i będzie mi służyła. Reszta oczywiście rzeczy też mi się bardzo przyda. Nakolanniki, ochrona, taka poziomiczka, zawsze coś małego w małym miejscu, żeby sprawdzić poziom, super. Bardzo Tobie, Marku, dziękuję. Was zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrypcji i co? Do zobaczenia na następnym odcinku. Cześć!